Cześć, z tej strony Arcio i dzisiaj zrobię dla Was parę ułożeń przykładowych metodą Roux. Przygotowałem sobie 4 scramble i wrzucę je do opisu. Zapraszam. Pierwszy scramble. Co widzę? Widzę tą parę, tą krawędź połączoną od razu z centrem i pozostałe dwa elementy pierwszego bloczku, czyli ten róg i ta krawędź. Więc zrobiłbym to tak. Pierwszy bloczek gotowy. Dalej widzę, że zrobiła mi się tutaj para do drugiego bloczka i jest krawędź na swoim miejscu, ale niestety obrócona, więc zrobiłbym to tak. Bloczek 2 na 2 na 1 zrobiony i muszę to tylko dokończyć, dokładając parę. Czyli widzę krawędź tu, róg tu, wrzucę ten bloczek na dół, odsunę krawędź od roga. No i teraz już w sumie pozostaje mi wrzucenie tego wszystkiego jak we Friedrichu. CMLL taki. Orientacja krawędzi, te dwa źle zorientowane i te dwa. No to tutaj mogłem to zrobić trochę lepiej, ale krawędzie boczne. Jest tutaj czerwony, tutaj jest pomarańczowy i końcówka. Kolejny scramble.
O, widzę od razu taka piękna trójeczka. Zobaczymy, czy będzie można z tym coś zrobić ciekawego. No, w sumie będzie można. Tutaj mam tą trójkę, tu jest krawędź, więc wystarczy to odsunąć, wrzucić krawędź do swojego centra i dołożyć trójkę. No i kolejna krawędź jest tu. Już wiem, co z nią zrobię. A więc robię oczywiście po lewej stronie. Tutaj mam już zrobiony taki bloczek mały z krawędzią. Muszę tylko dołożyć tą krawędź. Od razu widzę, że będę miał zrobioną parę do niebieskiego bloczka. Dołożyłbym ją tak. Daję tu. Odsuwam to ruchem D'. Wsadzam krawędź F' i wracam tą trójeczką. Tutaj już, jak mówiłem, widziałem to zrobione. Tutaj mam krawędź do tego bloczka. Więc zrobiłbym tak. To jest połączone, to jest odwrócone żółtym białym do góry. Muszę to tylko odsunąć. Wrzucić na drugą stronę, żeby móc to połączyć. U2 i R2. Teraz łączę sobie ten róg z tą krawędzią. Połączone. I wrzucam. Teraz sobie zrobię grubą R-kę, żeby mieć od razu żółtego centra góry. CMLL, headlighty, sorry, double anti-sim. 6 krawędzi niezorientowanych niestety. Nie pamiętam na to takiego prostego alga, więc zrobię to normalnie. Boczne krawędzie. No, taki sam przypadek jak w poprzednim ułożeniu. I kończymy. Kolejny scramble.
Tak. Mam tu żółtą parę, ale widzę, że mam dużo krawędzi połączonych ze swoimi centrami, więc poszukam jakiegoś fajnego bloczku białego. Dobra, nie widzę. Zrobię żółty. Tak. Mam parę tutaj i krawędź do tej pary tutaj. Pozostałe elementy tu i tu. Więc zrobiłbym prawdopodobnie tak. Para na dół. Połączenie krawędzi z centrem. Połączenie wszystkiego ze sobą. Połączenie rogu z krawędzią i wsadzamy. Szukam kolejnego bloczku. Tutaj ta krawędź, ten róg. Zrobiłem to tak. Muszę wrzucić tą krawędź do góry. No więc trzeba było odsunąć od razu tą parę. No i wrzucę krawędź i parę. W ten sposób. Ostatnia para. Tu róg, tu krawędź. Połączę je ruchem U2. Tak. Wyrzucę je stamtąd i wrzucę na odwrót. CML P. Dwie krawędzie niezorientowane. Teraz boczne krawędzie wyrzucę to na dół, tam do tyłu. Ta krawędź tutaj z przodu. Muszę je połączyć ze sobą. I kropki niestety. Ostatni scramble.
O, ładnie. To tak, tutaj mamy bloczka z regripem. Tutaj para. Tutaj krawędź do tej pary. No można ją bardzo łatwo połączyć, no z tego kąta L', D', ale ja sobie połączę najpierw tą parę. Chcę wrócić tym centrem, więc muszę uciec tą parą. Wracam centrem. Wrzucę krawędź. Połączę. Teraz zrobię regripa. I F', żeby to wrzucić fajnie, stworzyła mi się para, ale jest niestety połączona ze swoją krawędzią, więc je rozłączę. Teraz je znowu połączę, ale dobrze. I ostatnia para. Róg, krawędź, grube F', wtedy mam wszystko u góry. Łączę jak w Friedrichu, tak samo jak w pierwszym solwie. I wrzucę, kończąc grubą R-ką, żeby mieć żółty center u góry. Headlighty. Cztery krawędzie niezorientowane. Tutaj mam krawędź boczną jedną, tutaj mam drugą. Ustawiam je naprzeciwko siebie. W tej sytuacji łączę je w ten sposób. Są na dole. Obracam U. Łączę i teraz mogę je wrócić ruchem U, ale widzę, że mi się usuną ruchy, jak zrobię U', M', U2, M'. No to już koniec. Dzięki za oglądanie. Na razie.